Cześć, witajcie w kolejnym filmie z serii Krótka Piłka. Dziś mam dla Was recenzję paru kosmetyków z firmy Charlotte Tilbury. Jest to jedna z nowszych linii kosmetyków. Charlotte Tilbury jest to jedna z bardziej znanych makijażystek i myślę, że warto przynajmniej zobaczyć, jakie ma możliwości, jak ogromny jest jej talent. Jest znana z współpracy z wieloma gwiazdami, więc bardzo fajnie, że wyszła także ze swoją linią kosmetyków. Szczególnie, że jest to linia, powiedziałabym, dosyć, dosyć dobra. Raczej ekskluzywna, jeżeli chodzi o mm, opakowanie, o ceny przede wszystkim, ale mam nadzieję, że może dzięki mojej recenzji będziecie mogły łatwiej ocenić, czy jest to coś, co chciałabyście wypróbować właśnie na sobie. Zacznę może od produktu do twarzy. Kupiłam The Retoucher i to jest coś w rodzaju korektora, coś w rodzaju Touche Éclat z Y S L. Więc to jest taki korektor w, w takim jakby pisaku, tutaj jest pędzelek i wykręcamy po prostu produkt, kręcąc tutaj na dole. I on tutaj niby ma także w jakiś tam sposób niwelować czy przeciwdziałać cieniem pod oczami. Więc oprócz tego, że jest korektorem, ma także jakieś tam właściwości, powiedzmy coś a la produkt pielęgnacyjny. Tego akurat muszę powiedzieć, nie zauważyłam. Nie zauważyłam żadnych zmian w, nie wiem, w strukturze mojej skóry, w wyglądzie mojej skóry, odkąd używałam tego kosmetyku. Jako korektor, taki korektor rozświetlający, powiedziałabym, sprawdza się całkiem nieźle. Nie jest to mój ulubiony korektor. Wydaje mi się, że nie utrzymuje się na skórze w dobrym stanie wystarczająco długo jak na moje standardy. Raczej preferuję pod oczy, szczególnie korektor z Maca, także korektor z NARS. Po moich pierwszych testach przez ostatnie dwa tygodnie wydaje mi się, że utrzymuje się na skórze lepiej i lepiej wygląda właśnie po kilku godzinach. Ten y, mogę polecić do stosowania właśnie jako może bardziej rozświetlacz, więc tutaj może na przykład na szczytach kości policzkowych, tu w tym trójkącie. Niekoniecznie tutaj pod oczami, bo tak jak powiedziałam, nie zawsze utrzymuje się tutaj w idealnym stanie i często na przykład się może nawet nie rozwarstwia, ale widać, że taką warstwę na skórze można zauważyć, a także troszeczkę zanika, wydaje mi się. Jak go nie przypudrujemy, to zdecydowanie nie wytrzyma całego dnia. Przypudrowany wytrzyma, pewnie w przyzwoitym stanie, ale ma także tendencję do um, jakby zbierania się w zmarszczkach, w załamaniach pod oczami, więc nie jest to najlepszy produkt właśnie pod oczy, ale jako produkt rozświetlający, na przykład do um, rozświetlenia tutaj tych zmarszczek mimicznych, do rozświetlenia delikatnego szczytów kości policzkowych, myślę, że może być to produkt Przyzwoity, chociaż za taką cenę powiedziałabym, że warto zainwestować raczej w produkt z MAC'a czy w produkt z NARS. Myślę, że sprawdzi się lepiej, będzie produktem bardziej wielofunkcyjnym niż ten. Drugi produkt, który kupiłam, to paleta cieni poczwórna The Golden Goddess. Ona ma tutaj kilka wersji palet cieni, kilka kombinacji kolorystycznych i to jest jakby te nazwy są bazowane na jakby całym makijażu, więc tutaj ona ma także takie jakby zestawy kosmetyków, że jeżeli chcemy uzyskać efekt właśnie złotej bogini, to możemy kupić sobie ten zestaw. Ja wybrałam tylko samą paletę. Wygląda ona tak. Bardzo eleganckie opakowanie, bardzo, powiedziałabym, ekskluzywnie wyglądające. Podoba mi się kolor taki brązowawy, wydaje się taki trochę bardziej może klasyczny, coś co taki kolor, który myślę, że może moja mama używała takich kosmetyków w takim właśnie odcieniu opakowania. I w środku ym, złote wykończenie, bardzo, y, bardzo ładne, wydaje się bardzo dobrze wykonane również. I utrzymujemy tutaj cztery cienie, jest cień rozświetlający, jest cień taki e, wpadający trochę w szarość, taki szaro-brązowy, popielaty. E, tutaj to jest brąz i tutaj e, to jest taki, powiedziałabym, to jest raczej taki sprasowany brokat, bo ten kolor może nałożony na mokro dawałby więcej koloru, natomiast nakładany na sucho pędzlem, on raczej daje tylko um, trochę blasku, daje po prostu takiego um, połysku brokatu na powiekach. Mam też teraz te cienie na powiekach, tak samo jak korektor mam się też pod oczami, więc możecie zobaczyć wszystkie te kosmetyki, o których mówię w akcji. I nałożyłam ten najjaśniejszy cień na całą powiekę, ten ciemniejszy tutaj brąz w załamaniu powieki, na dolną powiekę nałożyłam ten właśnie popielaty odcień i troszeczkę potem też wklepałam tego brokatowego odcienia tutaj w zewnętrznym kąciku. Chociaż on może nie jest widoczny w tym świetle, które mam akurat dzisiaj, raczej w świetle sztucznym byłby bardziej widoczny. Wiem, że mój mąż zauważył parę razy, że o, co się dzisiaj błyszczysz wyjątkowo, coś się świecisz, tutaj jakiś tam blask na oczach, więc jest to widoczne, natomiast nie w każdym świetle. Tak samo, ponieważ ten brokat jest dosyć ciemny, bo mimo wszystko to jest raczej taki ciemny brąz. Jeżeli bym tylko przejechała po prostu palcem, to on się pokaże jako kolor, natomiast właśnie przy aplikacji wygląda troszeczkę inaczej. Cienie są dobrze napigmentowane, dobrze się utrzymują na bazie podcienia oczywiście, łatwo się rozcierają, więc nie mam im wiele do zarzucenia, naprawdę są bardzo dobre, ale właśnie, czy za taką cenę, czy jest to produkt warty zakupu? Jeżeli macie ochotę, to pewnie polecam. Jeżeli nie przeszkadza Wam, że jeden z odcieni Niekoniecznie daje dużo koloru przy aplikacji, to zależy pewnie jakiej aplikacji, ale przy takiej podstawowej aplikacji on daje raczej tylko wykończenie. Jeżeli to Wam nie przeszkadza, to myślę, że jest to produkt, który, w który warto zainwestować, jeżeli macie okazję na przykład sprawić sobie mały prezent, czy komuś sprawić prezent, to myślę, że to raczej ten produkt nie zawiedzie, natomiast za cenę, którą trzeba zapłacić, to jest w granicach sześćdziesiąt siedemdziesiąt dolarów. Wszystkie ceny podam Wam na dole, bo nie sprawdziłam, przepraszam, jestem nieprzygotowana dzisiaj, nie sprawdziłam przed nagraniem tego filmu. Więc to jest po prostu kwestia tego, czy w takie w sumie podstawowe kolory chcemy zainwestować taką dużą kwotę. Szczególnie, że czego mi brakuje? Brakuje mi cienia matowego, bardziej takiego właśnie stonowanego, powiedziałabym, do nałożenia na przykład pod łuk brwiowy, więc ta paleta mi nie daje możliwości wykonania całego makijażu, bo jednak lubię sobie zawsze jeszcze rozetrzeć górną granicę cieni i pod łuk brwiowy nałożyć coś jasnego, ale raczej właśnie matowego, bo te wszystkie mają wykończenia perłowe. Więc podsumowując, myślę, że jest to dobry produkt, ale właśnie, czy warty tej ceny? To zależy od tego już pewnie, na co chcecie wydawać pieniądze, ile macie tego do wydania i czy wolicie na przykład wydać tą kwotę na kilkanaście cieni Inglota, czy na cztery cienie z firmy Charlotte Tilbury. I ostatni produkt, który kupiłam, to szminka. Szminka Kissing, pisana przez po prostu z kropkami przy każdej literze. I odcień, który kupiłam, bardzo mi się podobała nazwa, jest to Bitch Perfect. Więc taki bardzo, powiedziałabym, może nie kontrowersyjny, ale interesująca nazwa, na pewno od razu zwracająca uwagę. I to jest odcień taki nude, troszeczkę wpadający w brzoskwinie. Na moich ustach wygląda czasami troszeczkę bardziej różowo też. Nie wiem, dziwne. Na żywo wydaje mi się, że jest bardziej brzoskwiniowy, natomiast zrobiłam sobie jakieś tam zdjęcie telefonem i wydawało mi się, że wyglądało na ustach bardziej um, taki różowo-beżowy nude, a nie, nie brzoskwiniowy. Mam teraz też ten kolor na ustach. I jeżeli miałabym polecić cokolwiek z tej trójki, którą kupiłam, to poleciłabym właśnie szminki. Myślę, że formuła jest doskonała, chociaż wymaga ona dobrze pielęgnowanych ust, ale to jest najczęściej e, wymagane przy takich właśnie jaśniejszych kolorach w stylu, w stylu nude. Na pewno nie jest to taki nude, który od razu rozmyje Wasze rysy, który sprawi, że będziemy wyglądały od razu na, na blade, na schorowane, na jakieś takie topielice. Na pewno to jest taki bardziej um, łatwy do noszenia odcień i pasujący też do wielu makijaży, czy do mocniejszych oczu, czy do mocniejszego makijażu na przykład twarzy, do jakiegoś tam mocniejszego konturu, kiedy chcemy tylko delikatnie zaznaczyć usta. I jest też bardzo wygodna nawet w aplikacji bez lusterka. Myślę, że ciężko jest tutaj gdzieś tam wyjechać poza kontur i raczej nie musimy się obawiać, że będzie bardzo gdzieś tam widoczna, gdybyśmy na przykład malowały się gdzieś tam, nie wiem, w pociągu, w metrze, w autobusie, bez lusterka, czy może w nieidealnych warunkach. Na pewno się, się sprawdzi. Wykończenie jest takie, powiedzmy, matowo-satynowe. Nie ma tutaj blasku, więc jeżeli lubimy troszeczkę blasku, to raczej wymagany jest też tutaj błyszczyk na wierzchu. Natomiast mi się takie wykończenie bardzo podoba i myślę, że w tym ostatnim takim trendzie tych lat osiemdziesiątych wracających z takimi właśnie ustami w lekko brązowym odcieniu, takim właśnie beżowo-nude z domieszką brązu, myślę, że ta szminka może być ciekawym rozwiązaniem. A oprócz tego są też inne odcienie, tutaj nie musimy, nie musicie kupować akurat tego. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Teraz też są szminki matowe, wypuściła Charlotte Tilbury, tych jeszcze nie wypróbowałam, ale myślę, że jeżeli są jakościowo podobne do tego produktu, to też warto zainwestować. Z tym, że tutaj również to jest produkt drogi znowu, więc tak naprawdę formuła jest na pewno dobra, natomiast ile z tego płacimy za opakowanie? Bo opakowania są naprawdę eleganckie, więc ile z tej ceny, którą musimy zapłacić za kosmetyk, płacimy za opakowanie, tej ceny, którą możemy zainwestować w coś innego, więc na pewno są to produkty ekskluzywne, produkty, których no, ja nie mogę sobie nie pozwolić za każdym, co, nie wiem, co miesiąc kupić coś nowego. Wymagają raczej może trochę oszczędności, jakby planowania na przyszłość, że chcę kupić to i to, więc sobie tutaj oszczędzę w tym miesiącu na tym i na tym. W moim przypadku przynajmniej, może nie, nie w każdym przypadku na pewno. I to chyba tyle. Ja na pewno będę ich używała dalej, na pewno nie zmarnuję tych kosmetyków, szczególnie za taką cenę. Ale właśnie, cena należy do Was, czy jest to coś, co chciałabyście wypróbować, czy jest to coś, w co chciałabyście zainwestować takie sumy. Tyle ode mnie dzisiaj, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.